Z Ewangelii według świętego Mateusza. A oto jak było z narodzeniem Jezusa Chrystusa. Matka jego była zaręczona z Józefem. Zanim jednak zamieszkali razem, poczęła z Ducha Świętego. Jej mąż Józef był człowiekiem pobożnym. Nie chciał jej zniesławić i dlatego postanowił rozstać się z nią po kryjomu. A gdy tak zdecydował, anioł pański ukazał mu się we śnie i powiedział: Józefie, synu Dawida, nie bój się przyjąć twojej żony Maryi, gdyż to, co się z niej poczęło, pochodzi z Ducha Świętego. Urodzi ona syna, a ty nadasz mu imię Jezus, gdyż on uwolni swój lud od grzechów. A wszystko to się stało, aby się spełniło słowo Pana przekazane przez proroka. Oto dziewica pocznie i porodzi syna, którego nazwą Emmanuel, to znaczy Bóg jest z nami. Gdy Józef zbudził się, uczynił tak, jak mu nakazał anioł pański i przyjął swoją żonę. Nie współżył z nią, aż urodziła syna i dał mu imię Jezus. Chciałbym, abyśmy w tej Ewangelii zwrócili szczególnie uwagę na postawę serca, którą ma Józef. Postawa serca i tak naprawdę cała postawa życiowa, która prowadzi go przez życie i dzięki której we właściwy sposób przeżywa sytuację trudu, niepewności, wątpliwości, która go spotyka. Oto Maryja, z którą jeszcze nie współżył, jest w ciąży, więc samoistnie nasuwa się interpretacja i to jest oczywiste po ludzku, co się stało. I Józef dzięki temu, że jest człowiekiem pobożnym, bogobojnym, sprawiedliwym, różne tłumaczenia różnych słów określają, używają na określenie tego, co jest w sercu Józefa, ale te wszystkie słowa, one się sprowadzają tak naprawdę do jednego mianownika. Józef to jest człowiek, który żyje z Bogiem, to jest człowiek porządny, sprawiedliwy, który nie chce grzechu, to jest człowiek, który naprawdę ma pragnienie czynienia dobra. I właśnie na grunt takiej postawy serca przychodzi anioł, przychodzi komunikat Boży. Co ta sytuacja nam pokazuje?
Szukasz Bożych słów, szukasz Bożych inspiracji, szukasz Bożej woli. Chcesz iść za Bogiem i często możesz sobie zadawać pytanie, jak to robić, jak iść przez życie, żeby naprawdę być w takiej Bożej orbicie. Ta postawa życiowa, postawa serca Józefa pokazuje, co sprzyja temu, aby Bóg, który chce z każdej sytuacji wyprowadzić dobro, spotkał nasze serce gotowe na to, w jaki sposób On chce nas dalej poprowadzić. To właśnie dzięki temu, że Józef był bogobojny, że Józef był sprawiedliwy, że Józef był człowiekiem Bożym. Dlatego właśnie on jest w stanie przyjąć Bożą interpretację tej sytuacji. Przychodzi Pan i tłumaczy coś, co jest po ludzku totalnie niewyobrażalne. Gdyby człowiek był taki bez Boga, poza tą Bożą orbitą, gdyby człowiek nie był sprawiedliwy, gdyby człowiek nie był pobożny, to gdyby nawet miał takie objawienie, kto by w coś takiego uwierzył? Kto by przyjął coś tak absurdalnego? My naprawdę przyjmujemy Boże Słowo, Bożą interpretację naszego życia na gruncie bojaźni Bożej, na gruncie takiej głębokiej relacji z Bogiem. Nie da się inaczej pełnić woli Bożej, nie da się inaczej wypełniać tego, do czego nas Bóg zaprasza, jeżeli nasze serce nie jest w bojaźni pańskiej. Jeżeli nasze serce nie żyje w takim wielkim szacunku do Boga. I kiedy jesteś przy Bogu, kiedy naprawdę chcesz Go słuchać, kiedy jesteś otwarty na to, że Bóg Wszechmogący może zrobić z tobą takie rzeczy, jakich nigdy nie robił, to jesteś w stanie pójść tam, gdzie On cię zaprasza. To jesteś w stanie przyjąć do siebie, tak jak Józef przyjął Maryję i jej dzieciątko, jesteś w stanie przyjąć do siebie coś, co po ludzku jest po prostu nie do pojęcia, niewyobrażalne. Więc jeżeli chcesz być człowiekiem, który żyje w pokoju i z każdej trudnej sytuacji wychodzi zwycięsko, odważ się być człowiekiem bogobojnym. Odważ się być człowiekiem naprawdę pokornym, zanurzonym w Bożej obecności.